Cześć, witam Was na kanale Gymnastic Show. Przepraszamy za zbyt długą przerwę, ale znalazłam nową koleżankę do pomocy w nagrywaniu filmików. Mam nadzieję, że sprzęt Wam bardziej się podoba i jakość filmików będzie coraz lepsza. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić szpagat i podstawowe ćwiczenia do rozgrzewki. Na początku zróbmy wdech. I zaczynamy rozgrzewkę. Robimy tak zwanego motylka. Balansujemy jak najbardziej nogami i naciskamy, ale nie tak, żeby wyrwać sobie ścięgna. Teraz możemy zrobić taki też skłon i możemy rozszerzyć jak najbardziej nogi trochę bardziej i zrobić skłon. I głowa. Teraz zróbmy znowu siad skrzyżny i spróbujmy zrobić tak. To się nazywa kwiat lotosu. I później można wstać. No, dobra. I tak spróbujmy jak najdłużej wytrzymać. Teraz rozszerzamy nogi i będziemy robić skłon. Pamiętajcie, żeby nogi, palce były obciągnięte albo na fleksie. Ja będę robić na fleksie, żeby Wam było widać, żeby było widać. No i dajemy ręce w bok. No i będziemy robić skłon do prawej nogi bokiem, później do środka i do lewej nogi bokiem. No i później będziemy trzymać do 4 i później przodem. Powtarzamy kolejkę. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Hop. Raz, dwa, trzy, cztery. I teraz zrobimy do boku, przodem. Raz, dwa, trzy, cztery. I raz, dwa, trzy, cztery. Kiedy jesteśmy już rozgrzani, możemy podnieść sobie jedną nogę do góry. I trzymamy do 8. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Pamiętajcie, musimy mieć tak rękę, tak jakbyśmy przybijali komuś piątkę albo machali i wkładamy tą rękę tak jakby, żeby pomiędzy, tutaj był, kciuk był na górnej części stopy, a palce były, a reszta palców była na pięcie. I podnosimy. To ćwiczenie wykonujemy na drugą nogę. Teraz możemy zostać w takiej pozycji, obciągnąć stopy i chwilę tak posiedzieć. Raz, dwa, trzy, cztery. To ćwiczenie wykonujemy również na drugą nogę.
Teraz zrobimy tak jakby żabkę. Żabka jest to dość trudne ćwiczenie. Robimy motylka, tylko że tak jakby motylek będzie będziemy leżeć na brzuchu i zrobimy motylka na brzuchu. Ewelina, weź kamerę i pokaż moje nogi. To jest motylek. Okej. Teraz zrobimy balans nogami. Pamiętajcie, żeby w nodze, która jest tutaj, był kąt prosty i rozjeżdżamy się jak najmocniej. I robimy tutaj hop i hop, hop i hop. I teraz jeśli możemy zrobić twist, twist. I to też was rozciągnie. Raz, trzy i zmiana, twist. Trzy i zmiana. Teraz i to ćwiczenie wykonujemy również na drugą nogę. I teraz, jeśli jesteśmy już rozgrzani, możemy zrobić szpagat. Pamiętajcie, żeby jak już siądziecie w całym szpagacie, ręce dać do boku. Jeśli podobał Wam się odcinek, zostawiajcie łapki w górę i subskrybujcie i komentujcie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!